Początek. Mimo wielkich postępów w nauce wciąż nie wiemy wszystkiego na temat powstania życia na Ziemi. Brak możliwości empirycznego potwierdzenia wypracowanej przez nas teorii to jedno, ale ważniejszą sprawą jest fakt, że teoria ta nadal nie jest kompletna. Mamy bowiem mocne przypuszczenia, graniczące z pewnością, iż w zgodzie z darwinistycznym dogmatem ewolucji całe życie zamieszkujące obecnie naszą planetę pochodzi od jednego wspólnego przodka. Ale nadal nie potrafimy w pełni odtworzyć jego genomu. Miliardy lat temu w akwenie gdzieś pośród szalejącego deszczu meteorytów powstał organizm zdolny do reprodukcji, który został wzmocniony kolejnymi tysiącami lat stopniowego przystosowywania się do warunków, po czym jego gatunek postanowił zbadać jednocześnie inne gałęzie rozwoju. Tak powstały archeany, bakterie i eukarioty, a z tych ostatnich po wielu latach ewolucyjnych bojów człowiek. Swego czasu często zastanawiałem się, gdzie zaczęła się moja podróż. Funkcjonowałem już na poziomie tych pierwotnych organizmów, czy pojawiłem się później? A może sam jestem początkiem wszelkiego życia, przyjmującym na przestrzeni kolejnych pokoleń coraz nowsze formy? Setki tysięcy lat rozmyślań, a ja nadal nie wiem. Są dni, podczas których mam wobec siebie ogromny żal. Wyrzucam sobie, że powinienem swój dar wykorzystać inaczej. Że miałem jakąś niepojętą dla nikogo innego dziejową misję, a tymczasem przeżyłem tysiące nijakich, normalnych żyć. Może właśnie przez to, że zawiodłem, stoimy dziś nad krawędzią przepaści? Może nasz wszechświat został stworzony przez kogoś operującego na wyższym wymiarze niż my, a ja jestem celowo wprowadzoną anomalią, która... No właśnie. Co? Ma ten wszechświat, a raczej jego drobny wycinek zbawić? A może ma na celu rozśmieszyć Stwórcę? A co jeśli uczestniczymy równocześnie w milionie symulacji z identycznymi warunkami startowymi, zaburzonymi drobną modyfikacją? W jednej z nich ludzkie oko nie odróżnia koloru niebieskiego od czerwonego, w innej żyjemy średnio o 30 lat krócej. A w jeszcze innej istnieje osobnik, który pamięta wszystkie swoje poprzednie wcielenia. Choć nadal nie znam odpowiedzi na tak wiele pytań, nie mam wątpliwości, że jeśli moja niewytłumaczalna egzystencja miała jakiś cel, to przeniesienie świadomości do układu kwantowego jest dobrym kandydatem. Nie wiem, czy jest to słuszny krok. Wiem tylko, że na pewno będzie przełomowy.
Dlaczego mnie tu zawołałeś? Pytam, rozglądając się ukradkiem po gabinecie Murugana. Jest urządzony z odrzucającym chaosem. Na biurku mnóstwo notatek, plamy po syntetycznej kawie zostawione przez armię kubków. Ściany spontanicznie popisane ołówkiem, niektóre ślady tych incydentów niezdarnie ścierane w pośpiechu zapewne wierzchem dłoni. Monitory z licznymi kroplami niezidentyfikowanych substancji. Jeśli stereotyp szalonego naukowca nadal żyłby w społeczeństwie, to ciężko byłoby znaleźć dla niego lepszy przykład.
Chciałem ci coś pokazać.
Odpowiada Murugan i wraca do szperania w swoim komputerze. Po chwili na każdym z 6 monitorów pojawiają się niezrozumiałe dla mnie wizualizacje. Wpatruję się w nie przez chwilę, gdyż mój rozmówca ewidentnie czeka, aż to ja zainicjuję kontynuację dialogu. Wiesz, jak wąsko się tutaj specjalizujemy, mówię. Nie mam zielonego pojęcia, co to dokładnie jest.
To nawet nie jest aż tak istotne. Może to nawet lepiej. Na razie przypatrz się tylko i powiedz, czy według ciebie któraś z tych wizualizacji się wyróżnia.
Przez kilka minut uważnie studiuję wyświetlane obrazy. W końcu wskazuję jeden z nich skinieniem głowy i odpowiadam. Ta się wyróżnia. Murugan klaszcze zadowolony w dłonie.
Prawda? To widać na pierwszy rzut oka.
Przetakuję. Faktycznie, od samego początku monitor w lewym dolnym rogu ściany przykuł moją uwagę, ale wolałem namyślić się, zanim udzieliłem odpowiedzi. Ale co to właściwie jest? Murugan bierze głęboki wdech. Wyraźnie celebruje ten moment. Chwilę, w której jeszcze nie wyjawił rozwiązania zagadki, ale za chwilę to zrobi.
To są wizualizacje przeskanowanych świadomości. Twojej i 5 innych.
I rzecz jasna moja to ta specyficzna.
Nie chcę zanudzać cię zbędną teorią dotyczącą generowania tych wizualizacji.
Odpowiada Murugan po chwili.
Więc ograniczę się tylko do stwierdzenia, że przeskanowaliśmy umysły 962 ochotników. Tylko twój wykazuje takie właściwości. Nie umiem tego wytłumaczyć, ale...
Waha się przez chwilę i urywa, szukając odpowiednich słów. Wykorzystuję ten czas na przypatrzenie się obrazowi jeszcze przez chwilę. Czuję się dziwnie z faktem, że te zlepki pikseli to cały mój byt, moja osobowość. Zastanawiam się przez chwilę, czy wykonanie takiego skanowania na moich wcześniejszych egzystencjach dałoby identyczny wynik.
O, mam!
Murugan podejmuje wątek.
To jest jak umysłowy odpowiednik liczby pi i złotej proporcji w jednym.
Nie umiem tego nawet dobrze opisać. Widać w tym, i to nie tylko w wizualizacji, ale też w analizach, pewien piękny schemat, lecz jednocześnie nie sposób jest przewidzieć kontynuację tego schematu, ani nawet dobrze wyrazić, cóż w tym jest takiego zachwycającego. Rozumiesz, o co mi chodzi.
Oznajmiam skinieniem głowy, że rozumiem. Przez zamyślenie dość niegrzecznie opieram się rękami o jego biurko i zaglądam w notatki, choć oczywiście nic z nich nie jestem w stanie wyczytać.
Co ty do cholery masz w tym swoim pięknym łbie?
Śmieje się Murugan, wciąż nie tracąc autentycznego zafascynowania. Niesamowicie obfite, chaotyczne zapiski pełne są liczb, wzorów i obliczeń. Gdy uświadamiam sobie, że wszystkie te niezrozumiałe dla mnie fragmenty odnoszą się do procesu przenoszenia mojej świadomości w nieznany świat, coś ściska mnie w żołądku. Pozostały kwadrans w gabinecie Murugana spędzam z posępną miną. Matrioszka. Trzeba przyznać, że dawni wróżbici technologiczni byli w miarę bliscy w swych przewidywaniach. Ludzkość faktycznie zbudowała superkomputer zdolny do przetwarzania niewyobrażalnej liczby danych. Co prawda zamiast sfery Dysona wykorzystujemy skromniejsze konstrukcje, a sama semantyka nazwy nie ma korzeni w warstwach zasilania, jest raczej rodzajem karkołomnego nawiązania do tego niedoścignionego ideału, jednak te powania były trafne. Faktycznie, z początku planowaliśmy wielki projekt otoczenia Słońca sferą i pozyskiwania całej emitowanej przez naszą gwiazdę energii. Nie wątpię, że zrealizowalibyśmy go, gdyby nie uciekający czas. Zresztą nic straconego. Sterując otoczeniem matrioszki z jej wnętrza, nadal możemy ją przecież rozbudowywać. O ile wiemy już, że same pojedyncze układy kwantowe działają bez zarzutu, tak potężny superukład mający koordynować współpracę między nimi i tworzyć dla nich wspólne środowisko istnienia nigdy tak naprawdę nie wszedł w fazę testów. Dopiero przeniesienie nas, mnie i nieco później kilkuset innych ochotników w miejsce docelowe da odpowiedź na pytanie, czy przedsięwzięcie to ma prawo w ogóle funkcjonować. Bo jak można oderwać od żyjącej istoty całą jej fizyczność? W matrioszce nie będziemy wymieniać informacji i poglądów na zasadzie popołudniowych pogawędek przy herbacie, a w sposób niewyobrażalny dla kogokolwiek z nas, poprzez bezduszny przepływ. Czy będziemy w stanie odczuć gniew, niezgodę, aprobatę, szczęście i zaciekawienie w taki sam sposób, jak robimy to teraz? Śmiem wątpić. Gdyby jeszcze to nie było tak ostateczne, gdyby dało się wykonać kopię świadomości, po czym wyłączyć je w razie gdyby coś poszło nie tak. Niestety, jak przekonaliśmy się na skórze biednych marmozet, coś we wszechświecie blokuje tę możliwość. Droga do wnętrza matrioszki to droga w jedną stronę. Albo, jeśli ktoś chce zostawić sobie furtkę bezpieczeństwa, taniec niepojętego szaleństwa, kończący się w najlepszym wypadku szybką i nijaką śmiercią.
Wiem, że muszę to zrobić. Wiem, że to zrobię. Ale im bliżej tego momentu, tym więcej mam wątpliwości. Nie tylko związanych ze mną, lecz także z całym projektem. Czy ratując ludzkość przed zgubnymi skutkami egoistycznego władania planetą, znów przypadkiem nie bawimy się w bogów? Nie próbujemy wyłamać się z naturalnego porządku rzeczy? I co to jest naturalny porządek rzeczy? Nasz wyidealizowany, snobistyczny wymysł? Czy może każda akcja, jaką podejmuje gatunek w walce o przetrwanie?